Okay. Dziękuję. Panie marszałku, pierwsze moje pytanie będzie z przydługim wstępem, a dotyczy bardzo ważnego tematu, cenzura internetu. To jest temat, który pojawia się, do dzisiaj wywołuje emocje. W tej sprawie odbyła się jakiś czas temu debata internautów z premierem Donaldem Tuskiem. Również ze strony prezydenta Lecha Kaczyńskiego ten pomysł był dyskutowany w osobie ministra Władysława Stasiaka. W tej chwili trwają prace i dyskusje organizacji pozarządowych z zespołem ministra Boniego. Ja mam generalnie wątpliwości, czy jakakolwiek cenzura w sieci ma sens, uda się, nawet obojętnie, czy ona jest pod pretekstem walki z pedofilią, z hazardem, czy z jakąkolwiek innymi ograniczeniami obywateli. Generalnie jakie jest pana zdanie na temat regulacji wolności słowa w internecie?
Ja myślę, że to nie można używać takiego określenia, że kwestia pedofilii, a nie wiem, bezpieczeństwa to są preteksty. To są poważne sprawy, a nie żadne preteksty.
Mm.
Natomiast i też chyba nie ma w Polsce mechanizmu, który można by określić mianem cenzury jakiejkolwiek. Jest odpowiedzialność za słowo i za czyn wypowiedziany słowem, także tym internetowym.
Mm.
Wydaje mi się, że przepisy, które regulują polską wolność słowa, one są, może nie były budowane z myślą o takim rozwoju komunikacji internetowej, jaki ma miejsce dzisiaj.
Mm.
Tym niemniej generalne zasady powinny obowiązywać wszędzie, gdzie można słowem zrobić krzywdę. Albo gdzie można zrobić krzywdę państwu, człowiekowi, małemu człowiekowi tak samo, przez jakiś zupełnie swobodny przepływ wszystkich myśli, w tym także brzydkich myśli, niedobrych i szkodliwych myśli. I nie wiem, czy to można nazwać cenzurą, bo na przykład zakaz upowszechniania treści gloryfikujących faszyzm, rasizm i tak dalej, czy kłamstwo oświęcimskie, no trudno nazwać cenzurą.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
To jest jakieś ograniczenie.
To ja może sprecyzuję problem, bo problem polega na tym, że pod płaszczykiem, użyję tego słowa, walki z tymi negatywnymi zjawiskami wprowadza się mechanizmy, które z góry wiadomo, określane przez ekspertów od technologii, będą nieskuteczne i tak naprawdę będą uderzały w biznes, w właścicieli stron internetowych. Nie wiem, czy pan marszałek wie, ale ja jako bloger, jako właściciel strony internetowej nie mogę zrobić prostego losowania, bo zaraz to podchodzi pod ustawę antyhazardową. I tego typu absurdy tak naprawdę uderzają w moją wolność działalności w internecie. I wydaje mi się, bardzo ważną rolą jest tutaj prezydenta Hamowanie tego typu dziwnych inicjatyw, bo one często wynikają właśnie z dziwnej niewiedzy albo z takich procesów, nie wiem, lobbystycznych właśnie nagle wszyscy obudziliśmy się i chcemy walczyć z hazardem, przy okazji wylewając dziecko z kąpielą i wprowadzając bardzo niebezpieczne narzędzia.
No ale pamiętam, że było spotkanie chyba premiera Tuska właśnie w tej sprawie po jakichś deklaracjach rządu. Nie wiem, jakie były tutaj ustalenia ze środowiskami zainteresowanymi z różnych pewnie powodów kwestią jakiegoś skutecznego oddzielenia czy zdefiniowania odrębnie hazardu, rozumiem, jakiejś gry komputerowej. Nie wiem, czy jakieś ustalenia zapadły, ale wydaje mi się, że tędy właśnie wiedzie droga, no, przez rozmowę i przez spróbowanie jakiejś zdefiniowania tego, gdzie może być zagrożenie, a gdzie jest zabawa, prawda, gdzie jest pełna, gdzie nie istnieją zagrożenia, a więc gdzie może być także i sfera pełnej wolności, niezależności. Ja myślę, że rolą prezydenta jest wyważanie wszystkich racji, bo racje stoją i pewnie po stronie tych, którzy chcą traktować na przykład grę losową jako tylko i wyłącznie formę zabawy, a państwem, którym obawia się, czy ludźmi, którzy się obawiają, że będzie to ukryta forma hazardu za pieniądze. Prawda? No więc tutaj rola, myślę, że nie, każdy kandydat na prezydenta, jeśli chce być uczciwy wobec swoich wyborców, nie powinien się pochopnie deklarować w sprawie generalnej poza jedną. Powinien, można powiedzieć, będę starał się wyważyć wszystkie racje, nawet wtedy, jeżeli one są częściowo sprzeczne. Ale będę się kierował wewnętrznym przekonaniem, że przestrzeń ta cyfrowa no jest przestrzenią maksymalnie, może powinna być przestrzenią maksymalnie możliwej wolności. No to jest taka deklaracja według mnie może paść i chyba jest uczciwa, no bo nie znając konkretnych rozwiązań, trudno chyba się deklarować w sposób jednoznaczny.
Okej, dziękuję.